Siema, siema, torii. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na moim specjalnym koncie deweloperskim, gdzie mam dostęp do wszystkich nowości, które wejdą w nowej aktualizacji w Brawl Stars i spędziłem w tym koncie deweloperskim parę dobrych godzin, żeby zebrać dla was czterdzieści największych sekretów nowej aktualizacji, o których myślę, że w większości nie wiedzieliście. Waszym zadaniem jest oglądać ten odcinek od początku do końca i napisać mi w komentarzu, ile z tych rzeczy wiedzieliście, a ile nie. Naprawdę będzie mega ciekawie, ale zanim do tego wszystkiego przejdę, pamiętajcie, że dzisiaj dla jednej osoby z tego odcineczka też rozdaję tego oto skina Anioł Max. Jeśli chcecie go zgarnąć, co trzeba zrobić? Łapeczka w górę pod tym odcineczkiem to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane, bez tego nie da rady. Druga rzecz, moi drodzy, to oczywiście zostawić subika na kanale Torii i Torii dwa, dwóch Brawl Starsowych kanałach, trzeba je obydwa subskrybować, bo jak na którymś z nich nie będziecie mieli, też nie będziecie mogli wygrać. Swoją drogą ten skin jest taki kozacki, widzowie, spójrzcie na jego ulta, poczekajcie, już wam go tutaj pokażę, uwaga, no to jest piękne, chyba warto go mieć. No i oprócz tego jeszcze trzeba mieć tylko wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars, no i w komentarzu napisać, jakie hiperdoładowanie w Brawl Stars chcielibyście najbardziej. Zwycięzców tego skina z poprzednich odcinków, z tego odcinka i z kolejnych odcinków, bo codziennie wam będę jednego takiego rozdawał, pokażę na odcinku, który wrzucę wam pierwszego listopada. Dlatego codziennie teraz oglądajcie moje odcineczki na wszystkich kanałach, żeby mieć największe szanse na zdobycie tego pięknego skina. No ale dobra, moi drodzy, odcineczek ten zaczniemy sobie od zmian właśnie w specjalnych skrzynkach za sezon rankedowy. Nie rankedowy, tylko za sezon pucharkowy. No bo jak wiecie, te skrzynki mamy już dostępne, w sensie na koncie deweloperskim, że mogę je testować i twórcy zmienili w nich pewne rzeczy. Zauważył to użytkownik, jakim jest Chosen Network, do którego link dam wam w opisie i tutaj wyświetlam tą jego grafikę. I u góry mamy taką grafikę, jaką przedstawiali nam parę tygodni temu, gdy dopiero to wchodziło. A teraz niestety mocno te procenty się zmieniły. A nie procenty, tylko bardziej rzeczy. Bo w najsłabszej skrzyneczce mamy gwarantowane tylko cztery rzeczy, a nie sześć, jak to było kiedyś, czyli zmniejszyli to. Ale zamiast to ulepszyli tą trzecią skrzyneczkę, bo w niej dostajemy dwanaście rzeczy gwarantowanych, a nie dziesięć, tak jak to było ostatnio. Pozostałe skrzynki zostały już bez zmian, to jest taka drobna zmianka, o której chciałem wam powiedzieć. Ale nie zmienia to faktu, że te skrzynki sezonowe są naprawdę kozackie, no i już nie mogę się doczekać, jak ją wbiję. Patrzcie, w tej najlepszej na przykład mam dziewiętnaście przedmiotów, no to jest za mocne. Druga kozacka rzecz to darmowy kod Q R, darmowy ukryty prezent. Jak widzicie tutaj na jednym z eventów twórcy Brawl Stars przykleili do drzwi taką oto karteczkę, gdzie widzimy znowu tego podejrzanego gościa. W sensie to jest Marcio, po prostu przebrany za strasznego Stardropa. I tam mamy specjalny kod Q R. Okazało się, że jak ten kod Q R zeskanujemy, to dostajemy darmowe hiperdoładowanie, co jest naprawdę kozackie. Po prostu losowy hiperdropik, więc otwieracie go sobie i możecie dostać każdy hiper, którego jeszcze nie macie odblokowanego. Skorzystajcie sobie. Dam wam link do tego też w pierwszej linijce opisu i postaram się też w przypiętym komentarzu. Klikacie sobie w ten link, przenosi was do Brawla i tam macie do odebrania taki darmowy prezent, o którym myślę, że jeszcze nie każdy z was wiedział. Następnie udało mi się zebrać wszystkie tła w lobby, które mamy. Teraz aktualnie jak jestem na tym koncie, to mamy specjalne diabelskie tło, czyli jak po prostu będziecie w ekipie demonów, to wasze tło w Brawl Stars będzie takie pomarańczowe, nie? Jak będziecie w ekipie aniołów, to będziecie mieli takie specjalne niebieskie tło. Myślę, że też jest bardzo ładne i fajnie to wygląda. Ale mam jeszcze inne tła z tego update'u, o których na pewno nie wiedzieliście, jak na przykład to tutaj, takie różowe.
Ono skrywa ten specjalny, tajemniczy pokój, w którym dzieje się wiele takich rzeczy. Między innymi tam jest ta książka Colette i tym podobne, więc to jest fajne, ładne są też te kolorki różowe. Mamy też nowe tło, które będzie, jak wejdą te śmieszne skiny, między innymi kartonowy Cordelius. To właśnie podczas tego eventu będzie takie oto proste, ale bardzo ładne tło. A no i nie zapomnijmy jeszcze o takim tle Ghost Station, które będzie pewnie wtedy, gdy będzie wchodził Shadow, czyli ten drugi nowy zadymiarz. Napiszcie w komentarzu, które z nich jest według was najładniejsze. I oczywiście oglądajcie odcineczek do końca, bo najciekawsze rzeczy przed nami. I właśnie teraz przejdziemy sobie, moi drodzy, do cen wszystkich skinów, żeby jeszcze raz wam je dokładnie potwierdzić, bo mogliście jeszcze nie widzieć albo po prostu zapomnieć któryś z cen, więc tutaj macie wszystkie ceny wyświetlone. To jest grafika, którą stworzył Chosen Network, a ja po prostu dokleiłem do tego rzadkości tych skinów, żebyście wiedzieli, ile one będą kosztować. W ogóle tutaj wam pokażę, jak to wygląda cenowo, że zawsze zielone skiny są za dwadzieścia dziewięć gemów, te niebieskie za siedemdziesiąt dziewięć, fioletowe sto czterdzieści dziewięć, czerwone, czyli mityczne za sto dziewięćdziesiąt dziewięć i legendarne za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. No więc jak widzicie, najwięcej w sumie mamy tych zielonej rzadkości skinków, które są tutaj. One wszystkie są tylko i wyłącznie za dwadzieścia dziewięć gemów, ale nie ma co się dziwić, bo są no dosyć mocno słabe. Jeśli chodzi o skiny demonów, to one wszystkie są epickie, nie licząc oczywiście skinka tutaj tego demona Mortisa, no i w jego w innych wersjach, czyli na przykład tego diabelskiego Mortisa i jeszcze świetlistego Mortisa, bo one są skinami rzadkości hiper, nie? I je tak naprawdę będziemy mogli zdobyć za darmo właśnie w tym specjalnym Star Dropie. Jeśli chodzi o skiny aniołów, to jest już troszkę inaczej, bo między innymi one będą miały też swój karnet, skiny Lary i Lori są z karnetu typowo. Skiny do Edgara wszystkie są też rzadkości hiper i też będzie się dało trafić w tych Star Dropach. Colt i Max to epiki, a co ciekawe, Lily będzie w rankedach, czyli to jest pierwszy rankedowy właśnie skinek, który będzie w zbliżającym się sezonie. Więc tak jakby, no jakby nie patrzeć, będziemy mogli go dostać za darmo, jeśli będziemy mieli trochę szczęścia i właśnie w tym rankedowym Star Dropiku go trafimy, bo będzie na powiększonych procentach. Rzućmy okiem szybciutko na skinki Star Tune właśnie te z drugiego sezonu, ponieważ tutaj mamy Cordeliusa, który będzie legendarny, to jest mega mocno, on będzie kosztował dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. To jest chyba brat bliźniak kreskówkowego Spike'a, no nie ma co ukrywać. Nie dość, że taka sama cena, to jeszcze jest bardzo podobny wyglądowo. No jak widzicie, są naprawdę spoko, ale jednak ta cena chyba jest trochę za duża. Ma bardzo ładną animację, jak zabija. Jego ulcik też jest naprawdę fajny, ale no za drogi. I właśnie podczas tego sezonu w karnecie będziemy mieli te skinki tutaj do Maisie, a podczas tego drugiego sezonu rankedowym skinkiem będzie ten do Rosy. Więc co ciekawe, moi drodzy, uroczą Rosę też będziemy mogli otrzymać za darmo, jeśli będziemy mieli troszkę szczęścia. I trzymam za was wszystkich kciuki, żeby wam się udało. Jak wiecie, podczas tego update'u będziemy mieli dwie strony, czyli stronę aniołów, y, która jest, uwaga, proszę bardzo, tutaj. I będziemy mieli też drugą stronę, czyli stronę demonów. No i tak się składa, że jak wiecie, niestety nie będziemy mogli sobie wybierać, y, kim będziemy. Czy chcemy być diabłami, demonami, czy chcemy być aniołami. Decydować o tym wszystkim będzie specjalna moneta, która codziennie od poniedziałku do piątku, z rana, gdy będziecie wchodzić do Brawla, będzie losowała i przydzielała wam team, w którym będziecie grali w danym dniu. Ale taka ciekawostka i sekret, którego myślę, że nie znacie, to to, że jak będziecie wbijali do Brawla w weekendy, czyli w sobotę i w niedzielę, to wtedy sami będziemy mogli sobie wybrać. Tylko i wyłącznie w weekendy my będziemy mogli sobie sami wybrać, w jakim teamie chcemy być. A tak to w środku tygodnia, no wybiera się to losowo. Kolejna taka rzecz, którą chciałbym wam pokazać, to nowy karnet zadymiarski, no zbliżającego już nam się kolejnego nowego sezonu. Jak on dokładnie wygląda, co on skrywa? Bo też zbytnio nie mieliście okazji jeszcze tego zobaczyć, a ten trzydziesty drugi sezon zapowiada się ciekawie. Emotki to będą takie książki, które mają normalnie język i oko.
E, całkiem spoko są te emotki, oczywiście były lepsze w karnetach, ale nie są one złe. Lecimy dalej do takich ciekawszych rzeczy, bo tutaj za dwudziesty pierwszy level mamy nowy spray i zbliżamy się już powoli do najciekawszych rzeczy. Ikonka gracza za czterdziesty piąty level, e, no i oczywiście tutaj, moi drodzy, te skinki, nie? Ale ciekawi was na pewno tytuł, który będzie w karnecie na samym końcu i jest to nadnaturalne. No taki trochę dziwny, ale spoko. Kolejny taki drobny sekrecik, którego mogliście nie wiedzieć, jest następujący, a mianowicie R T normalnie, jak jesteśmy w jego zwykłej wersji, nie może chodzić po wodzie. No i nigdy nie mógł. Tak samo podczas poprzedniej aktualizacji nie mógł też chodzić nawet jak użyliśmy ulta. A teraz jak mamy ulta, to normalnie R T sobie może po tej wodzie pykać. Możemy nim chodzić po każdej wodzie, tak jak Angelo, ale tylko i wyłącznie wtedy, gdy używamy jego ulcika. Myślę, że mogliście tego nie wiedzieć. Teraz wbijamy do Mortisa i żebym pokazał wam jego kolejny sekret, muszę wziąć nowego skina rzadkości hiper. Na przykład możemy sobie wziąć tego, o, w takim kolorku. Bo od tej aktualizacji, gdy ona wyjdzie, zmienia się bardzo ważna rzecz w skinach rzadkości hiper. Mianowicie, jak mamy naładowane hiperdoładowanie i go użyjemy, to oczywiście skiny hiper się zmieniają i mają taką inną formę, są większe, co nie wyglądają fajniej, ale gdy to hiperdoładowanie nam się skończy, widzicie, czas się skończył, to zawsze traciliśmy już ten fajniejszy wygląd tego skinka, a teraz jak się skończy hiperdoładowanie, to dalej jesteśmy w jego ulepszonej wersji, dopóki ktoś nas nie zabije. Czyli na przykład jak teraz dopiero podejdę sobie do tego robota i on mnie cały zastrzeli i rozwali, to dopiero wtedy wrócę do podstawowej wersji tego Mortisa, tego skina hiper, a tak to sama ona mi nie zniknie, dopóki nikt mnie nie rozwali, więc myślę, że to jest naprawdę spoko opcja. Jeśli wczoraj jeszcze nie oglądaliście mojego odcineczka, gdzie robiłem opening razem z dziewczyną tych nowych star dropów anielskich i diabelskich, to na pewno nie wiecie o tym, że żeby je otwierać, to trzeba je przytrzymać, czyli nie klikać tak jak jest normalnie, tylko przytrzymać. I uwaga, im dłużej będziemy musieli go przytrzymać, tym nagroda w nim będzie lepsza. Czyli jak po prostu przytrzymamy i szybko on poleci, no i już nam się otworzy, to jest coś słabego, ale jak będziemy trzymać troszkę dłużej, no teraz znowu szybko, ale jakbyśmy trzymali trochę dłużej i tak szybko by się on nie otworzył, to znaczy, że w środku jest coś bardzo dobrego i dostaniemy jakąś fajną rzecz. Tak samo działa to oczywiście w tych anielskich stardropach, otwiera się identycznie, tylko mają troszkę inny wygląd. I też jak o właśnie teraz widzicie, przytrzymamy dłużej, to w środku będzie już trochę lepszy itemek. Ale teraz przejdźmy też do zwykłych stardropików, bo nie wiem czy wiecie, ale niektóre osoby miały tak, że jak je otwierały, to wyskakiwała im tam czasem opcja, że mogą sobie podwoić tego stardropa, czyli jak obejrzą reklamę, no to mogą otworzyć tego stardropika po raz drugi. I twórcy powiedzieli, że teraz już to całkowicie usuwają i już teraz u nikogo to nie będzie działało. Bo były takie osoby, były takie kraje, w których normalnie to działało i mogliśmy sobie oglądać reklamę i w zamian za to dostawaliśmy kolejnego stardropa, ale teraz usunęli to już u każdego i nikt tego mieć nie będzie. Następna ważna rzecz jest taka, że te stardropy tutaj demonów i aniołów, zależy w jakim jesteście teamie, będą też do zdobycia za pierwsze tam trzy zwycięstwa w ciągu dnia. W sensie za pierwszego, czwartego i tego ostatniego tutaj winka nie będziemy otrzymywali zwykłych stardropów, tylko te fajne stardropiki diabelskie lub anielskie, co jest naprawdę mega spoko, bo w nich można trafić kozackie rzeczy. Następnie wejdę na nowy tryb, ale nie żeby w niego zagrać, tylko żeby pokazać wam, co skrywa ta nowa mapka, nowe otoczenie.
Bo tutaj jest bardzo dużo takich ukrytych rzeczy, między innymi widzimy już tutaj w tym miejscu książkę Colette. To jest ta sama książka, którą oczywiście mamy w lobby. Co więcej, widzimy jakąś mumię, która leży w grobie i się rusza, to jest straszne. Ale mumii na tej mapce jest dużo więcej. Na przykład jak przejdziemy sobie z prawej strony, to tutaj gdzie strzelam też mamy mumię, która też się rusza ze swojego tam sarkofagu. Jest jakiś specjalny portal, ale z tego portalu właśnie wychodzą te duchy na nowym trybie. Możecie teraz się przyjrzeć, jak wyglądają amulety z bliska, to są one. I jak je zbierzemy, to wtedy mamy tam jednego duszka więcej. Jest jakaś dziwna skrzynia, która się rusza, czyli coś musi skrywać w środku, ale co tam w tym środku jest? A na końcu mapki widzimy tego skina, który ma cztery ręce i był też na tej ukrytej grafice, gdy wchodził Brawl Talk. Istnieje taka fajna ikonka gracza i emotka Spike'a, ale nie wiem za co ona jest. Chciałem wam po prostu ją pokazać, bo według mnie ona jest taka kozacka. Bardzo chcę mieć ten zestawik, nie wiem jeszcze jak będzie się go dało zdobyć, ale też myślę, że go wcześniej nie widzieliście, on w tym update'cie wejdzie. A no i ważna rzecz, jak wybieramy sobie zadymiarza, którym chcemy grać, no to tutaj jak widzicie tło już nie jest niebieskie, tylko jak jesteście w drużynie demonów, to jest takie czerwone i w środku mamy ten portal, wszystko się tak fajnie rusza, a jak jesteście wśród aniołów, to tło jest takie bardziej niebieskie, ale nie takie typowe jak było zawsze, tylko właśnie takie jakbyście byli w niebie, takie anielskie. Książka, w której są zbierane wszystkie umiejętności, wszystkie te nasze karty, to jest ta sama książka co u Colette, którą właśnie klikamy, no na pewno ją kojarzycie. Na początku Brawl Talka w scenie, gdzie Dani trzymał telefon, było widać skrzynię ze Squad Busters w tle, a przecież to był Brawl Talk Brawl Starsowy, a nie ze Squad Busters. I uwaga, znowu wracamy do tej książki Colette z tymi specjalnymi umiejętnościami, z kartami, bo jak na przykład będziecie sobie grali w trójkę z jakimiś swoimi kolegami, to nie możecie na przykład wszyscy wziąć sobie tej samej karty, czyli zemszczenie. Każdy z waszych teammateów musi mieć inną kartę, nie może być dwóch takich samych podczas gry. Duchy, które respią się w nowym trybie, mają aż osiemnaście tysięcy życia. To jest bardzo dużo. Wróćmy jeszcze na chwilkę do tego karnetu, bo zacznie się on, moi drodzy, siódmego listopada, czyli już za niedługo. Będzie trwał do piątego grudnia, czyli dzień przed Mikołajem. Wtedy właśnie rozpocznie się kolejny trzydziesty trzeci sezon karnetu. A tak, moi drodzy, będzie wyglądał spray dla każdej osoby, która miała minimum jedną trzydziestą rangę w Brawl Stars przed wyjściem tych zmian pucharkowych. Dostaniecie ten spray za darmo, jeśli oczywiście jeden trzydziesty rank minimum mieliście. Nowe hiperdoładowanie do Stu działa identycznie jak jego wcześniejsza mutacja. Pamiętacie, jak były mutacje, jak był ten tryb Godzilli i tak dalej? To wtedy Stu miał taką mutację, że miał nieskończonego ulta i teraz jak włączymy hiperdoładowanie, to też cały czas ten ult jest naładowany i możemy sobie nim latać ile chcemy, oczywiście dopóki mamy hiperkę włączoną. Wszystkie nowe hiperdoładowania wejdą do gry dopiero czwartego listopada, czyli dzień po tym, gdy zakończą się Mistrzostwa Świata w Brawl Stars. Mimo że update będziemy już mieli na dniach, to właśnie na te hiperdoładowania nowe troszkę będziemy musieli poczekać. I w tym odcinku to tyle, mam nadzieję, że dowiedzieliście się nowych rzeczy. Widzimy się dzisiaj w kolejnym odcinku na kanale Torii trzy o godzince szesnastej zero zero. Do zobaczenia, piona!